Hej moje kochane, witam Was bardzo, bardzo serdecznie po raz kolejny, jak zwykle. Tak, postanowiłam, że nagram dla Was filmik. To będzie taka seria w sumie. Pomyślałam, że jeżeli tak strasznie lubię świeczki Yankee Candle, poświęciłam im już bodajże chyba kilka filmików, więc doszłam do wniosku, że może nagram dla Was taką serię filmików poświęconych tylko i wyłącznie zapachom. Będzie to świat zapachów, świat moich zapachów i w większości będą to oczywiście Yankee Candle. Dlaczego o tym pomyślałam? Ponieważ jak nagrywam dla Was filmiki ze świeczkami, to część z Was na przykład pisze do mnie w wiadomościach prywatnych, jaką świeczkę możesz polecić, jak ona mniej więcej pachnie, która z nich jest trwała, która nie, którą polecasz i tak dalej. Więc pomyślałam, że po prostu nagram Wam oddzielne filmiki, poświęcę im, w tych filmikach poświęcę cały czas tylko i wyłącznie zapachom. Nie będę mówić o niczym innym, tylko i wyłącznie o danym zapachu, o danej świeczce, tudzież wosku, bo tak jak mówię, ja najpierw próbuję woski, potem dopiero ewentualnie, jeżeli wosk się sprawdzi, zakupuję świeczki. Więc Wam mówić od najnowszej kolekcji, kolekcji springowej, jak ja to mówię, czyli po prostu wiosennej, jaka jest już dostępna online i stacjonarnie. I kolekcja ta nazywa się My Serenity. Tutaj mam akurat trzy zapachy z tej właśnie że kolekcji. Czwarty zapach gdzieś tutaj, albo już go chyba zapaliłam, tak mi się wydaje, że już go chyba zapaliłam, więc Wam go nie pokażę, ale jest to Peony. Jest to świeczka, którą Wam pokazywałam w poprzednim filmiku, w haulu zakupowym. Także jest to seria My Serenity, czyli po prostu mój spokój, moje ukojenie. Mamy tutaj cztery nowe zapachy i powiem Wam, że naprawdę dali radę, ponieważ wszystkie cztery zapachy naprawdę są warte zakupienia. Ja mam tutaj zrobione notatki, co producent pisze o zapachach i powiem Wam, czy to wszystko się odzwierciedla tutaj, w tym, co trzymam. Czyli pierwszy z zapachów jest to oczywiście zapach My Serenity. Tak jak wskazuje nam nazwa naszej kolekcji My Serenity. Taki piękny wosk, bardzo fajna grafika. Na temat grafiki to już Wam mówić nie muszę, że naprawdę są przefantastyczne, chyba najfajniejsze ze wszystkich świeczek. Także zapach My Serenity. Ma to być rześka linia i faktycznie jest. Mają być wyczuwalne słodkie gruszki plus pomarańcze z dodatkiem tropikalnych kwiatów oraz subtelnego piżma. I dziewczyny, jeżeli chodzi o ten zapach, ja Wam go porównywałam już wcześniej w filmiku poprzednim na temat, jak robiłam chyba haul zakupowy. I mi on strasznie przypomina Pink Sands. Mówcie co mówcie, te, które znają zapach Pink Sands, możecie sobie porównać. Jest to faktycznie świeża nuta, jest to naprawdę bardzo świeży zapach. Czy tutaj czuć słodkie gruszki? Ja gruszek tu kompletnie, może na upartego, jakaś nutka owocowa, ale czy to gruszka? Gruszka mi się kojarzy z czymś mdłym. Także ja może za bardzo gruszki tu nie wyczuwam. Jeżeli chodzi o pomarańcze, może odrobinkę, ponieważ czuć cytrusowy zapach.
Czuć cytrusowy zapach, ale no jest zapach bardzo świeży, bardzo taki naprawdę fajnie unoszący się w powietrzu. Jest to naprawdę godzien polecenia zapach. Naprawdę polecam Wam go z czystym sumieniem. Tropikalne kwiaty i subtelne piżmo. Być może jest to zakończone, jest to taka świeżość zakończona, otulona właśnie takim piżmowym, ukojającym, takim słodkim czymś. I tak bym go opisała, naprawdę, ale jakbym miała go postawić na półce obok jakiegoś innego zapachu, byłby to zdecydowanie Pink Sands, identyczny zapach. Przepiękna nuta, bardzo Wam serdecznie polecam. Kolejny zapach jest to nuta zapachowa Moonlight, czekajcie. Jest to również z serii świeżych zapachów. Czekaj. Jest to rześka linia, wyczuwalny jest bambus, są wyczuwalne nuty drzewne oraz paczula. Nie wiem, jak one pachną w rzeczywistości, natomiast zgodzę się, że jest to bardzo rześka, bardzo świeża, rześka linia zapachowa. Nuty drzewne, być może. Nuty drzewne, paczula i bambus. No powiem Wam, że nie wiem, jak te rzeczy tutaj pachną z osobna, ale może i faktycznie bym tak to ujęła. Jak dla mnie to pachnie po prostu czystością, czystością, totalną czystością, takim powiewem świeżego powietrza, nie wiem, jakbyśmy siedziały nad morzem na przykład, ja to tak odbieram, siedzę nad morzem i jak wiecie, macie świeże powietrze nadmorskie plus te fale i ta taka aura nadmorska, to ja to tak odczuwam, po prostu taki powiew strasznie świeżego powietrza, bardzo fajny zapach. I muszę Wam powiedzieć, że ja już ją paliłam w mieszkaniu, paliłam ją na przedpokoju i strasznie fajnie się sprawdza. Także nie wiem, jak wyjdzie z dużą świeczką, na razie jeszcze raz zapalę sobie wosk i stwierdzę, czy warto będzie zakupić dużą świecę, albo przynajmniej tą średnią, raczej chyba tą średnią. Także również Wam bardzo polecam zapach Moonlight. Kolejny z zapachów jest to zapach Lemongrass and Ginger. No i tutaj to już nie trzeba chyba zbyt wiele się rozpowiadać. Jest to oczywiście świeża nuta i wyczuwalny mamy tutaj dwa zapachy. Jest to oczywiście lemongrass, czyli trawa cytrynowa oraz ginger, czyli imbir. I dokładnie to właśnie czujemy. Również mega świeża, orzeźwiająca, aż naprawdę ślinotok po prostu nasuwa się do ust, bo powiem Wam, że naprawdę jest taka strasznie soczysta. To jest strasznie soczysty zapach. Ja kiedyś robiłam smoothie właśnie z imbirem, to Wam powiem, plus banany, to identycznie pachnie. Przepiękny zapach, trawa cytrynowa plus imbir. Po prostu nic dodać, nic ująć. Bardzo świeży, bardzo taki fajny do kuchni, zwłaszcza zapach. Super. Polecam bardzo serdecznie. I czwarta jaka była, to była Peony i był to opis, to jest kwiat dojrzałej piwoni i nic więcej. Także to są cztery świece, najnowsze cztery zapachy z kolekcji wiosennej na rok 2016.
Natomiast pokażę Wam te, które ja jeszcze dalej zakupiłam. Zacznę może od tej. Jest to oczywiście mój ulubieniec, jest to nic innego jak Shea Butter. Aksamitny krem z nutką kwitnących drzew owocowych. Tak opisana jest ta świeca, ten zapach przez producenta. I powiem Wam jeszcze, że bardzo dużo osób porównywało to do nuty zapachowej z kosmetyków z Dove. Była taka seria Pampering, coś było z Dove i to było coś Pampering, czy Purely Pampering, coś takiego. Wiem, że to było coś też z dodatkiem wanilii, bardzo słodki, bardzo fajny naprawdę zapach. I faktycznie można to przyrównać. Jest to taki kremowy, ale strasznie słodki, strasznie duszący zapach. Naprawdę bardzo charakterystyczna nuta. Jeżeli chodzi o wosk, to Wam mogę polecić w 100%. Natomiast powiem Wam, i tu jest moje rozczarowanie, ponieważ ja miałam świecę średnią z Shea Butter i wcale ten zapach się tak nie ulatniał jak z wosku. Także czasami lepiej jest kupić sobie po prostu kilka wosków i rozpalić sobie w kominku za niższą cenę. I naprawdę jakość wtedy będzie w całym mieszkaniu wyczuwalna, natomiast no nie warto według mnie wydawać pieniążków na świeczkę. Wydawałoby się, że ten zapach jest duszący, mocny, słodki, natomiast tak jak mówię, w świecy mi się on, bynajmniej u mnie się on nie sprawdził, nie wiem. Także jeżeli któryś z Was paliły już ten zapach, to bardzo proszę napiszcie mi w filmiku pod komentarzem, znaczy w komentarzu pod filmikiem, jak u Was sprawdza się ten zapach, bo uważam, że to jest naprawdę fantastyczny zapach, najbardziej chyba wyczuwalny z tamtej wtedy całej serii. Także Shea Butter. Kolejną świeczką, jaką zakupiłam, o której Wam chciałabym powiedzieć, to jest Aloe Water. Jest to taka świeczuszka, taki wosk, ja mam nadzieję, że tutaj dobrze widzicie. Jest to nuta odświeżająca i jest to pomieszanie wody po prostu ze świeżym aloesem. Jest to nuta morska. Wyczuwamy tutaj również zielonego melona oraz ogórek. Oraz ogórka. I powiem Wam, że to jest strasznie fajna nuta, strasznie świeży zapach. Bardzo świeży, bardzo fajny, orzeźwiający zapach. Bardzo Wam serdecznie polecam, naprawdę. Jeżeli jeszcze lubicie zapach ogórka, ja uwielbiam, to bardzo Wam serdecznie polecam. Kolejnym zapachem będzie Serengeti Sunset. Wspaniały zapach, naprawdę wspaniały. To jest właśnie ten wosk. Jeżeli chodzi o nutę zapachową, słodkie owoce, cytrusy, kwiat lotosu oraz bursztynu. Jeżeli chodzi właśnie o ten zapach, jest to taki otulający i jest to raczej bardziej taki perfumowany, o tak bym powiedziała, czyli coś podobnego jak ten, o którym zaraz powiem. To są takie charakterystyczne nutki, słodkie owoce, może i coś jest. Jest tu wyczuwalne jakieś cytrusy, jakieś przełamane troszeczkę słodyczą.
Kwiat lotosu. Ja nie wiem, jak pachnie kwiat lotosu i nie wiem, ale przepiękny, bardziej taki, wiecie co, taki z serii właśnie, jak ja to mówię, taki relaksacyjny, relaksującej, takie spa. Po prostu taki otulający, relaksujący zapach, tak bym go opisała. Bardziej taki egzotyczny. Także Serengeti Sunset. I ostatni zapach, o jakim chcę Wam powiedzieć, jest to Honey Glow. I jeżeli chodzi o... O, przepiękne. Jeżeli chodzi o nutę właśnie zapachową tego wosku, wyczuwamy tutaj miód i oczywiście jakąś męską wodę kolońską, bliżej nieokreśloną. Jest to najbardziej chyba perfumowany zapach. Powiem Wam, że bardzo wiele osób właśnie mówiło, że jeżeli takie perfumy ktoś wymyśliłby dla mężczyzn, to ja również chyba bym się pokupiła na zakup takich perfum, jeżeli nie dla kogoś, z kim jestem, to przynajmniej dla kogoś z bliskich. Także wspaniała nuta zapachowa, bardzo słodkie, słodkie, ale męskie właśnie, takie, no nie wiem, takie ekskluzywne męskie bym nawet powiedziała. Naprawdę wspaniała nuta, bardzo Wam serdecznie polecam, jest to Honey Glow z takim drzewkiem, z takim zachodem słońca. I to, moje drogie, są wszystkie świeczki, jakie poczyniłam, do jakiego zakupu, jaki zakup poczyniłam wczoraj. Natomiast przygotowałam sobie, wiecie co, jeszcze parę notatek odnośnie, to była właśnie seria Spring oczywiście, Spring 2016, czyli właśnie to były nuty wiosenne. Natomiast od kwietnia tego roku mają wejść, wymienię Wam jakie zapachy. Olive i thyme, nie wiem, tchym, tchym, nie wiem. W każdym razie oliwka i tymianek. Nie wiem, nie do końca tutaj, ja nie lubię zapachu tymianku, więc nie wiem jak dla Was, dla mnie pewnie to nie będzie fajny zapach. Kolejny Summer Peach, ja myślę, że to będzie mój chyba ulubieniec, jeżeli tak będzie pachniał, jak ja sobie to wyobrażam. Czyli Summer Peach, Riviera Escape, równie może to być fajny, ja to bardziej widzę w takiej nucie morsko-orzeźwiającej właśnie. I Sea Salt and Sage, czyli woda, sea salt, czyli sól morska, przepraszam, sól morska i sage, czyli powiedzcie mi, szałwia. I szałwia, nic innego jak szałwia. Także obawiam się, że to nie będzie moja nuta. Także nie wiem, jak te zapachy będą się sprawdzały dla Was, ale to tak jak mówię, dopiero w kwietniu. Natomiast jeszcze też będą dostępne w sprzedaży samplery, to są te malutkie takie świeczuszki i będą tutaj trzy nowe zapachy: White Tea, czyli biała herbata, będzie vanilla, vanilla już była, vanilla satin czy coś takiego, więc to będzie pewnie coś podobnego. I werbena. Werbena jest to kwiat. Nie wiem, jak się nazywa on po polsku, czy to też werbena, czy nie. Nie znam się, nie jestem żadną kwiaciarką, natomiast wydaje mi się, że te wszystkie trzy nutki będą fajne. Może wanilia będzie Musiałaby być naprawdę bardzo mocno wyczuwalna, żeby naprawdę była mocną świeczką, jeżeli chodzi o unoszenie się w powietrzu. Natomiast jestem bardzo ciekawa właśnie tej white tea, czyli białej herbaty. Ja białą herbatę bardzo lubię do picia. Więc tak by się prezentował temat świat zapachów w moich oczach, z moich decyzji. Powiedziałam Wam dzisiaj, troszeczkę przybliżyłam Wam najnowszą kolekcję czterech najnowszych zapachów z Yankee Candle. I kolejną też nowością, o której wspomniałam, jest to oczywiście ta wersja limitowana, jest to tylko i wyłącznie wersja walentynkowa, aczkolwiek jestem przekonana, że oprócz tego będą jeszcze inne walentynkowe. Pewnie mogę się spodziewać ich jakoś za tydzień w sklepie stacjonarnym. Także bardzo Wam dziękuję za poświęcone kilkanaście minut. Mam nadzieję, że przybliżyłam Wam co nieco świeczki, zapachy z Yankee Candle. Jeżeli filmik Wam się podobał, to oczywiście bardzo proszę o kciuka do góry. Piszcie mi w komentarzach, co Wy o tym myślicie, które z tych zapachów może, o których ja Wam powiedziałam, są również Waszymi zapachami. Nie wiem, możecie mnie pytać, co ja Wam mogę polecić, z jakiej kategorii, z jakiej nuty. Ja z przyjemnością Wam podoradzam, bo żeby Was nie skłamać, naprawdę wypróbowałam chyba wszystkie, bynajmniej wszystkie te, które mi się podobały, bo ja nigdy nie kupiłam wosku tylko dlatego, że jest nowością, absolutnie nie. Najpierw wącham, jeżeli nie jest to moja nuta na dzień dobry, to ja się z nią nie polubię i nie tracę w ten sposób pieniążków. Także wypróbowałam, można powiedzieć, że prawie chyba wszystkie ze sklepu Yankee Candle, naprawdę chyba wszystkie. Poza oczywiście tymi, których nie lubię, czyli lawenda i tak dalej, i tak dalej. Także jeżeli chcecie coś wiedzieć, jeżeli chcecie, żebym Wam doradziła, to ja z przyjemnością oczywiście służę radą w każdej dziedzinie, nie tylko zapachowej, nie tylko świeczek. Ja bardzo Wam dziękuję za oglądanie, ściskam Was bardzo mocno. Odsyłam Was na Facebooka, Twittera, Instagrama i Pinteresta. Pozdrawiam bardzo ciepło, przesyłam Wam buziaki, trzymajcie się i chyba dobranoc, bo nie wiem, ile czasu zajmie mi składanie tych wszystkich filmików, bo jednak chyba nagrałam dla Was 4 filmiki w ostatnim czasie i wszystkie będę chciała Wam szybciutko udostępnić. Także trzymajcie się cieplutko, pa! Pa! No to